O, i mamy tutaj John Deere'ki różne. Witajcie. Maszyny różne. A tu najbardziej mnie interesuje ten sprzęcik. 7230R. Mamy z 2015 roku. Opony mamy 600 przód i tu mamy 650 R38 na 85, tu mamy 670 600 na 70 R38. Tak to wygląda. 7230R. Zobaczymy sobie do środka. O. Ta skrzynia się nazywa, niech sobie przypomnę. A nie przypomnę, bo tych skrzyni zapomniałem już. Może to autopower, tak, na autopowerze ten przycisk, ten drążek do przełączania. No już nie będę mówił, na pewno nie power tak power quad jak u mnie. Ciągnik gabarytowo duży, duży. Fajne ciągniczki stoją tutaj na placu, mniejsze. Ten w sumie największy. Siódemka. No różne zdanie na temat tych siódemek. Cztery wyjścia hydrauliczne. Wysoki, wysoki. Ciągniczek. 2015 rocznik, tak jak wspomniałem. Wiadomo, wszystko pracowało, więc musi być zużyte.
Dobra, taki by się przydał na gospodarstwie. Ale czy to John Deere na pewno najlepsze rozwiązanie? Te siódemki różne mają opinie. Tu 6830, 6920S. Tu 6320. Z ładowaczem czołowym. Więc różne do wyboru, do koloru.